Drodzy Państwo, jest ze mną Radek Winiarczyk. Mówimy dzisiaj o tym, jakie błędy najczęściej popełniają kupujący oraz sprzedający samochody. Temat, mam nadzieję, intrygujący dla wszystkich z Was. Piąty błąd, piąty problem, o którym chcielibyśmy powiedzieć, to jest to, na co stać kupującego. Radku, powiedz mi, jak często i czy w ogóle kupujący są świadomi tego, ile mają wydać pieniędzy lub też ile chcą wydać pieniędzy?
Zwykle powiedzmy na 70% przypadków te budżety klienta są przeszacowane. Mam wyobrażenie, że chcę kupić sobie Audi A6, ale niestety w tym budżecie możemy mieć tylko Audi A4 na przykład.
Mhm.
Więc oczywiście są jakieś różne formy, jak leasingi, jak wynajmy, gdzie ten koszt się powiedzmy troszeczkę inaczej rozkłada przy prowadzeniu działalności gospodarczej, no wiadomo, robimy sobie koszty leasingiem czy wynajmem. Aczkolwiek ja podam taki bardzo chyba dobry przykład tego, jak ten budżet można sobie zoptymalizować troszeczkę.
Mhm.
Jakiś czas temu trafił do mnie człowiek, który chciał akurat Audi A4 w kombi. I samochody z 2012-2014 roku są na poziomie, oczywiście mówimy o pełnej fakturze, są na poziomie 60-70 tysięcy za dobry egzemplarz, dobrze wyposażony. Klient po wypytaniu, co tam, czego potrzebuje tak naprawdę w samochodzie, stanęło na tym, że nie kupił Audi, a kupił Volkswagena Passata, który był lepiej wyposażony, młodszy i tańszy.
Aha. Czyli warto tutaj zwrócić uwagę na to, że zafiksowany klient na jeden konkretny model później rzeczywiście ma prawo zmienić swoje mniemanie, swoje oczekiwania i dobrze, jeżeli to robi.
Oczywiście.
Zamiast dążyć do tego, na co go po prostu nie stać, czyli na te wspomniane przez Ciebie Audi A4, tak?
Tak. A4 dokładnie.
A4 musiałby wydać określoną kwotę, która prawdopodobnie, której po prostu nie posiada albo byłaby zbyt wielkim dla niego obciążeniem.
Tak samo jak jeżeli podalibyśmy przykłady leasingowe, to zwykle klienci pytają, mówią, ja chcę płacić 1500 zł brutto ratę.
Mhm.
I ja mając tą informację muszę taki samochód znaleźć, tak dopasować ofertę, żeby się zmieścić w tym budżecie cenowym. I to też zmienia troszeczkę wyobrażenie samochodu wymarzonego dla klienta.
No to jest bardzo ważne, ponieważ przy leasingu, jeżeli już mówimy do przedsiębiorców, ważna jest opłata wstępna, potem wykup końcowy i właśnie ta rata miesięczna, tak żeby rzeczywiście prowadzić działalność gospodarczą nie dla utrzymywania samochodu, <laughs> ale żeby po prostu to było narzędzie, tak jak jest z reguły narzędziem po prostu pracy dla biznesu.
Oczywiście. Tak. Otóż to, Krzysiek, o właśnie. Tak jest.
I świadomość, żeby dojść do tej świadomości trzeba trochę czasu i rzeczywiście zrozumieć, jaka kwota jest dla mnie najbardziej odpowiednia.
Oczywiście.
A teraz w drugą stronę, czy są osoby, które idą kupować auto i potem zaczyna się wyciąganie 5 zaskórniaków?
Ech, no to oczywiście, że tak. <laughs> W ogóle tak.
Bo jest to wymarzone, bo jest to jedno i on chce mieć.
W ogóle hitem, jaki usłyszałem, to powiedziała mi koleżanka z salonu BMW, gdzie klient kupował BMW serii 5 G30, czyli tą najnowszą. Koleżanka zaproponowała, no to może dywaniki gumowe za 450 zł. Klient powiedział, że nie, że kupi sobie na Allegro taniej. Więc nie można się, że tak powiem, wystrzelać ze wszystkiego na dzień dobry. Trzeba sobie zostawić pewne marginesy, ponieważ wiadomo, że tak jak w przypadku auta nowego, Krzyśku, warto pomyśleć na przykład nad dodatkową gwarancją, co by nam później to zredukowało serwisy przez na przykład cały okres użytkowania bądź też finansowania samochodu.
Dokładnie. I teraz tak, jeszcze pytanie właśnie takie do Ciebie w kierunku najmłodszych widzów.
Mhm.
Czy oni rzeczywiście są świadomi, kiedy przychodzą ci młodzi klienci, tacy po 20, 20 parę lat, czy oni są świadomi tego, na co ich stać? Czy oni są świadomi tego, ile kosztuje w ogóle utrzymanie auta?
Nie.
Bo my, mówiąc dzisiaj o tym, jak negocjować z głową zakup auta, no to oczywiście idąc na to spotkanie z potencjalnym sprzedawcą, musimy wiedzieć, oprócz ceny detalicznej, czy tam ceny nawet na fakturę, ten samochód będzie jego kosztował.
Mhm.
Ubezpieczenie, dzisiaj niebanalna sprawa w przypadku młodych osób i jeszcze w niektórych województwach w kraju, prawda?
Oczywiście. Tak, dokładnie.
To są ogromne pieniądze. Ja mam akurat takiego kuzyna, który kupił samochód używany za tam 3,5 tysiąca złotych i ubezpieczenie, jakie musiałby zapłacić na dzień dobry, wynosiło 2 z kawałkiem.
Mhm.
No to <laughs> jest taki śmieszny przykład, ale jest.
<laughs> No tak, ale tak jest, Krzyśku.
I czy ludzie są tego po prostu świadomi? Czy kupujący są tego świadomi?
Nie. Absolutnie nie. Pewne rzeczy zawsze ja działam w ten sposób, że przy sprzedaży samochodu zawsze przed zakupem proszę klienta, aby sobie przeliczył ubezpieczenie. Właśnie to jest to, o czym powiedziałeś, żeby te wszystkie koszty, jakie poniesie na dzień dobry, żeby one były sumowane. I wtedy wiemy, czy obniżamy sobie cenę pojazdu, czy w jakiś inny sposób.
Dokładnie, w oczekiwaniach swoich.
Oczywiście.
Pamiętacie powiedzenie, w dzisiejszych czasach nie jest problemem kupić, tylko utrzymać samochód, prawda?
Oczywiście, że tak.
I nawet jeżeli chodzi o te tańsze auta, czyli już używane z wieloletnią historią, rzeczywiście pojawia się problem, jak potem finansować lub jaki mam budżet na bieżące remonty, serwisy, powtarzające się naprawy, które niestety przy autach na przykład 10, 8 czy iluś letnich są częstsze z reguły niż przy aucie właśnie 3 czy 4-letnim.
Pewnie.
I to naprawdę warto, żeby wszyscy nasi widzowie też zrozumieli, aby nie popełnili tego błędu, jaki bardzo wielu ludzi robi.
Oczywiście.
Kupuje auto za X, a potem jest wielka frustracja i rozczarowanie. A ileż ono mnie kosztuje?
Tak, dokładnie.
A ileż ono, to nie tak miało być, prawda? To nie tak miało być.
Ale Krzyśku, tak też się dzieje w momencie, kiedy Bo wiadomo, każdy samochód jeździ, niekoniecznie na wodę, jeździ na ropę bądź benzynę, bądź jest hybrydą. Jest jeszcze element taki, powiedzmy, spalanie samochodu, ile on pali.
Mhm.
Trafia do mnie młody człowiek, on chce mieć 300 koni w samochodzie, ten samochód ma jeździć,
No koniecznie, oczywiście. Driftować.
aczkolwiek nie bierze pod uwagę tego, że ten samochód będzie palił 18 litrów benzyny na 100. I nagle się okaże, że będziemy szukać rozwiązania w postaci instalacji gazowej, która niekoniecznie już pasuje do silników na turbinie.
Mhm. Mhm.
Więc to też jest gdzieś tam ten elementy eksploatacyjne. No, paliwo jest powiedzmy tutaj, w tym, ja bym to wpisał w ten kanon, bo i tak musimy tankować, żeby jeździć i tak.
Tak.
Tak samo jak musimy wymienić żarówkę, jak nam nie świeci.
Są osoby, dla których akurat spalanie jest kluczową absolutnie sprawą zaraz po cenie.
Mhm. Tak.
Oni chcą mieć po prostu bardzo tani w utrzymaniu samochód, którym na przykład rzeczywiście dziennie robią nie więcej niż 50 km, ale dla nich jest to absolutnie ważne, żeby te rachunki miesięczne na paliwo wynosiły na przykład po prostu jedno tankowanie za 250 zł i już.
Mhm. Dokładnie, dokładnie.
I o tym trzeba rzeczywiście pamiętać. Także Radku, dziękuję serdecznie za tę rozmowę, za wszystkie punkty, które żeśmy przeszli.
Ja również dziękuję, Krzyśku.
Mam nadzieję, że nasi widzowie będą teraz popełniać mniej błędów przy zakupach. Pamiętajcie, negocjujcie z głową i jeżeli nie wiecie jak coś zrobić, pytajcie ekspertów. Albo od negocjacji, albo od porady związanych z zakupem.
Tak jest.
Dziękuję serdecznie.
Kupujemy głową, a nie sercem.
O, dokładnie. <laughs> Negocjujcie z głową. Dziękuję bardzo.
Dzięki, Krzyśku.
Dzięki, Radku.